Anna Gratkowska Rybka i Wieloryb. Gdzieś tam w morzu sobie pływa rybka niezbyt urodziwa. Jestem małą, szybką rybką, lecz niestety też dość brzydką. Nawet gdy przywdzieje złoto, to wciąż straszę swą brzydotą. Z tym wyglądem będę szczera, nie odnajdę kawalera. Więc tak pływa nieszczęśliwa, rybka niezbyt urodziwa. A krok za nią tak jak cień płynie ktoś przez cały dzień to wieloryb szuka żony i jest rybką zachwycony. Jakże smukła, jakże zwinna, delikatna i niewinna, a gdy tylko wdzieje złoto, cudną staje się istotą rybka na to. Hmm, no może dziś wygląda mnie najgorzej. Pan wieloryb pod wrażeniem, ja z tą rybką się ożenię. Taka skromna, taka mądra, żadna tam głupiutka flądra. Zatem powiedz, moje słonko, czy zostaniesz moją żonką? Rybka na to, w sumie chyba mogę wyjść za wieloryba. Od tej pory w morzu pływa, para dość osobliwa. Lecz cóż z tego, niech gadają skoro oni się kochają.